Prawdziwa, to jest y, historia potwier- y, potwierdzona y, przyrodniczo. Żeby w ogóle stanąć do konfrontacji z niedźwiedziem, musimy go rozpoznać. Więc jeżeli stwierdzimy, że uciekali, że jednak będziemy uciekać przed tym niedźwiedziem i stwierdzimy, że niegłupim pomysłem będzie, e, będzie ucieczka na drzewo i ten niedźwiedź będzie próbował zrzucić nas z tego drzewa, potrząsając łapą, to znaczy, że mamy do czynienia z niedźwiedziem brunatnym, czyli takim, który występuje tutaj u nas. Jeżeli uciekając przed niedźwiedziem wejdziemy na drzewo, a niedźwiedź będzie próbował wejść za nami po tym drzewie, to niedźwiedź grizzly. Jeżeli uciekamy przed niedźwiedziem i w okolicy nie ma żadnego drzewa i jest zimno, to niedźwiedź polarny. Jeżeli wchodzimy na drzewo i mamy już tam niedźwiedzia, jest to koala. Jeżeli siedzimy na drzewie i oglądamy widoki i nagle niedźwiedź ląduje nam na głowie, to znaczy, że jest to panda. A jeżeli spotykamy niedźwiedzia w lesie i on płacze na nasz widok, jest to miś koralgol, największa fajtłapa wśród niedźwiedzi. A właśnie, jeśli chodzi, koralgola można, ale jeżeli spotkamy w lesie małe niedźwiedziątko, to najgorszą rzeczą, jaką można zrobić, to podejść do niego i cyknąć sobie selfie. Skoro on jest sam, znaczy, że oderwał się od matki, a więc matka go szuka i jak tylko matka zobaczy, że coś jest przy jej małym niedźwiedziątku, od razu rzuci się do ataku. A mówiąc tak troszeczkę bardziej na poważnie, jeżeli naprawdę ktoś w ogóle byłby na tyle mądry, żeby uciekać przed niedźwiedziem, ja wam mogę doradzić tak. Najlepiej biec, biec z górki i wykonywać bardzo ostre zakręty, bo niedźwiedź faktycznie rozpędzi się do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, ale ma troszeczkę problem z wchodzeniem w zakręty. Z mojej strony na razie tyle. Dziękuję.